Cześć, siedzimy w maku. Piękna muzyka dookoła.
To chcę ten kawałek.
Ale taka refleksyjna bardzo. Siedzimy, nic się nie dzieje. Gdzie pokazać wam nasze jedzenie?
To było kiedyś jedzenie. Frytki są jeszcze.
Burżuły, o. Burżuły, frytki. Kola, czapki.
Będziesz to jadł?
Siedzimy. Są moje frytki.
Cześć.
No powiedz coś fajnego.
Co ja mam powiedzieć?
Nie wiem. Wszyscy obrabiają nam dupę, że robimy sobie zdjęcia.
Za plecami.
A to nie są zdjęcia.
Może my nie nagrywamy, tylko robimy sobie zdjęcia. Kto wie?
Ta muzyka jest tak piękna, że
Właśnie to poruszyło, żeby nagrać filmik.
ciężko się skupić w tej muzyce. Tak pięknej.
Aż słone te frytki.
Moje.
Specjalnie posoliłeś, żebym zginął.
Ale musimy taką minę zrobić, takie wiesz. Tak. Fajna muzyka. W coli był aparat.
I nagrywałeś cały czas z kolą na pracy, dobrze?
Nie no, tu z boku. Tej coli. Big Maci są z momu. Czy mięso oddzielone mechanicznie. Nikt o tym nie mówi, ale wy to jecie.
Z czego?
Z mięsa oddzielonego mechanicznie. Główki jakiejś tam krowy, wymiona, kopyta, tak.
Kopytka.
Nie wiem, czy tam jeszcze. Tutaj macie, ile to jest kalorii. Przed chwilą zjadłem 2000 kalorii. A nie! 2000 kalorii potrzebuje kobieta dziennie. Ja zjadłem 510 kalorii. W tym. A Michał zjadł 580 kalorii.
Wow.
No ja miałem większą kanapkę miałem i zjadłem mniej kalorii niż Michał.
Bo ja miałem mięsa więcej.
Powiedz, ile frytki mają. Frytki mają 475 kalorii. Czyli zjedliśmy już.
Trzeba wymyślić coś, czym każdy zabłyszczy.
Nagrajmy cover. Cover Adele nagrajmy.